Moje Bambino!
Nazywam się Anna Sowińska, pracuję w gabinecie terapii pod skrzydłami. Zajmuję się dziećmi z problemami w nauce, rozwijaniem skrzydeł, poszerzaniu ich kompetencji, a także tym, aby polubili uczenie się. Chciałam dzisiaj zaprezentować taki pakiet gier do gramatyki języka. Gramatyka, w ogóle sama nazwa gramatyka budzi wiele obiekcji i dużo problemów dla dzieci, bo jest dosyć abstrakcyjna. Części mowy jak rzeczownik, czasownik, przymiotnik dla wielu dzieci nie do końca są zrozumiałe, dlatego należy je wprowadzać poprzez zabawę. I chciałem pokazać, jakie gry należą do zestawu. Przymiotnik, czyli jaki, rzeczownik kto, co, tak? Czasownik, czyli już mamy tą triadę podstawową, a także mamy odmianę gramatyka dla najmłodszych, odmiana rzeczownika przez przypadki i dla najmłodszych jaki, jaka, jakie, przymiotnika przez rodzaje, bo oczywiście rodzaj przymiotnika i w ogóle rodzaj rzeczownika budzi wiele problemów. I oczywiście to jest zestaw. Ja potem będę po kolei omawiała gry i zabawy, jakie można z danym pudełkiem wykonać. Kolejną częścią mowy, która jest omawiana, jest czasownik. Tak naprawdę jest to najważniejsza część mowy, bo bez niej nie ma przecież zdania. Czasami jest nawet zdanie bez rzeczownika, tak? Natomiast no, ta czynność jest bardzo istotna. I teraz jak nazwać czynność i znaleźć czynność? Możemy sobie analizować tutaj poszczególne elementy i jest tutaj polecenie znajdź te obrazki, które przedstawiają czynność, bo nie wszystkie z nich ją mają. No mamy, że tutaj coś wyciera, kopie, je, no tutaj może patrzeć albo stać. I teraz tak, czy tu jest czynność pokazana, czy nie? Jeżeli no mam też takie dzieci, jak ja im to pokazałam, że dziecko powie, jak to? Przecież ono rośnie. Jako taki obrazek może nie pokazuje czynności, ale jeżeli dziecko zna właściwości danej przedstawianego rzeczy jako obraz, to wtedy może powiedzieć tak samo jak auto, no, jaka czynność mu się kojarzy, no, może jechać, może trąbić, może warczeć, warkotać, tak? Tak samo jak kogut, który tutaj może nie pokazuje czynności, ale dzieci mówią, no ale przecież on pieje, albo chodzi, albo szuka. I wówczas należy to uwzględnić. Tutaj mamy Te czynności przez autora określone, że wyciera się, gra w piłkę, idzie, rzuca, myśli, śpiewa, wącha, ćwiczy. Auto, drzewo, kura czy lekarz nie jest uwzględnione jako czynność. Natomiast ja bardzo lubię rozmawiać z dziećmi. Jeżeli ktoś mi mówi, że lekarz patrzy albo leczy, albo odsłuchuje, to dla mnie jest to też czynność, tak zwana ukryta czynność, którą dany obrazek może symbolizować. Bo oczywiście to jest taki wstęp, który możemy sobie określać. Tych zadań tutaj na planszach jest dosyć sporo, ale jak wiemy, że czasownik, no to czasownik nie tylko wystarczy powiedzieć, że ktoś pisze, albo tańczy, bo to już jest dla tych, co umieją przeczytać, albo dmucha, tak, albo płacze. Natomiast możemy również ten czasownik odmieniać, bo on się odmienia, odmienia się przez osoby. Jestem ja, jest ty, on, ona, my, wy, one. No i na przykład ja płaczę, ty płaczesz, on, ona, ono płacze, my płaczemy, wy płaczecie, oni płaczą. Szczególnie kiedy musimy opanować gramatykę, to wiele dzieci płacze, żeby to zrozumieć. I teraz dobieramy do tego przygotowany zestaw obrazków z daną czynnością, bo oczywiście tych obrazków jest bardzo dużo, więc jak pracujemy z dziećmi, to dobrze już wybrać sobie taki zestawik, bo się zgubią. I tutaj jest oczywiście ja płaczę, pokazujemy na siebie. Ty płaczesz, tu pokazujemy. On, ona, ono płacze. Jest my płaczemy, wy płaczecie, oni, one płaczą. I mamy po pierwsze obraz graficzny, taki piktogramowy, a także obraz, który jest obrazem wyrazów. Więc oprócz tego, że coś widzimy, to też podpisujemy. Bardzo to sprzyja takim hakom pamięci, bo dobrze jest pracować na różnych stymulatorach i akurat obraz dla dziecka jest dosyć istotny, bo sama ta odmiana jest dosyć trudna. Oczywiście możemy sobie, bo tych zestawów jest dosyć dużo, i możemy sobie tutaj te odmiany przez osoby z dzieckiem zrobić. Oczywiście same te obrazki możemy z danych, pierwsza osoba liczby pojedynczej, możemy wybierać wszystkie obrazki, czyli ja płaczę, rysuję, zastanawiam się, dmucham, jem i Wybieram sobie, które to jest ja, które to jest ty. Czyli pierw opanowujemy sobie liczbę pojedynczą, a potem liczbę mnogą. Bardzo ładnie graficznie jest to opracowane. Oprócz odmiany przez osoby, to przecież czasownik występuje w różnych czasach. Jest czas przeszły, czas teraźniejszy i czas przyszły. I na przykład dzisiaj, co się dzieje? No on rysuje. Wczoraj co on robił? On rysował. A jutro on narysuje. Tu jest czasownik w czasie przyszłym w formie złożonej, czyli będzie rysował, i w formie prostej narysuje. Bardzo dużo problemów stwarzają te formy złożone i formy proste, chociaż bardziej dzieci szybciej opanowują z tym czasownikiem być, bo tutaj stanie, będzie stać, zaśpiewa, będzie śpiewać. I oczywiście do tego są różne piktogramy. I to, co jest ważne dla dziecka, bo to jest bardzo trudne w określeniu, w jakim jestem czasie, znowu mamy tak zwany panel kontrolny, kiedy czas przeszły jest określony jako zielony, czas teraźniejszy jako niebieski, a czas przyszły jako pomarańczowy. Oczywiście kiedy my się tego uczymy i mamy ten panel kontrolny, patrzymy, w jakim to jest czasie, to możemy sobie do tego nawiązywać, ale możemy w pewnym momencie zabrać tą planszę, schować i teraz powiedzieć, no dobrze, a powiedz mi, jaki to jest czas. A ja nie wiem, jaki to jest czas, więc biorę sobie panel i mówię tak, a jutro, jutro, czyli czas przyszły. Więc bardzo polecam zestaw bardzo wielu czasowników, wyrazów, obrazków, które właśnie są tym piktogramem, kiedy możemy sobie tworzyć historię, bo nawet tworzenie, wiadomo, że bez czasownika nie ma zdania, więc tutaj mamy śpi. Uczymy zadawać pytania, kto śpi, ja śpi, gdzie śpi, w pokoju, na czym śpi, na łóżku, kiedy śpi, w nocy. Czyli umiejętność zadawania pytania również do danego obrazu bardzo pomaga potem do rozwijania form zdaniowych. Polecam czasownik, co robi, co się z nim dzieje, który wprowadza nas w części mowy, określa odmianę przez osoby, a także czas.
Produkt dostępny na www.mojebambino.pl.